Byliście kiedyś w miejscu wyglądającym, jakby żywcem wyjęto je z uniwersum fantasy? Te maczugowate skały z miniatury to nie efekt filmowego CGI, a te czarujące światełka to nie część jakiegoś RPGa. Te miejsca znajdują się na naszej planecie. Pierwsze to część Parku Narodowego w Chinach, a drugie to larwy rosnące na sklepieniu jaskini Waitomo w Nowej Zelandii.
Zhangjiajie.
Prawda, że przypominają te porastające jaskinie w Skyrim? Twórcy gier i filmów częstokroć wykorzystują istniejące miejsca, przerabiając je odrobinę w swoich produkcjach. Takich niezwykłości jest na Ziemi naprawdę sporo, lecz z pewnością zajęłby mnóstwo czasu, aby przedstawić je wszystkie, dlatego na potrzeby tego materiału przedstawię Wam 5 z nich. Jeśli uznacie temat za ciekawy, dajcie o tym znać w komentarzach, zostawcie łapkę oraz suba, a wszystkich chętnych, by wesprzeć mnie w misji dzielenia się z Wami ciekawostkami ze świata i gier, zapraszam na Buy Coffee.
Trzymaj, 5 sztuk złota.
Wszystkim Wam serdecznie dziękuję i lecimy do materiału. Choć mogłoby się wydawać, że góry zostały gwiazdami w filmie Jamesa Camerona Avatar, to w rzeczywistości żadna ze scen nie była tam kręcona. Podobieństwo jest uderzające, a więc reżyser z pewnością inspirował się tym miejscem, tworząc podobną lokację na Pandorze. Władze parku wykorzystały to podobieństwo i od tego momentu alternatywnie zwie się tę góry górami Awatara. Niezaprzeczalnie ułatwia to wymowę. Twierdzi się, że charakterystyczne skalne kolumny powstały w wyniku piętrzącego się zimą lodu oraz porastających je roślin, które zapuszczając w skałach swe korzenie, kruszą je i erodują. Region słynie z wilgotnego powietrza, które powoduje powstawanie gęstej jak mleko mgły, czasami zupełnie przesłaniającej nieziemski krajobraz. Po chwili mgły się rozrzedzają, ukazując otulone chmurami skalne kolumny, wyglądające jakby unosiły się w powietrzu. Tak, zupełnie jak lewitujące głazy z Awatara. Głębiny rozległych jaskiń rozsianych po krainie Skyrim. To właśnie przywodzi mi na myśl wnętrze jaskini Waitomo. Osobiście bardzo lubię zwiedzać wszelkie podziemne tunele w grach. Niestety w życiu każdorazowo wszystkie, które akurat miałbym okazję zwiedzić, są zamknięte w momencie, gdy jestem w pobliżu. Cóż, najwyraźniej pech. Może kiedyś się uda. Jeśli jednak zamkną Waitomo, gdy dotrę do Nowej Zelandii, to mocno się wnerwię. Świecące larwy tamtejszej muchówki sprawiają bowiem wrażenie, jakby wylądowało się w świecie jakiegoś high fantasy lub nawet kosmicznego science fiction. Larwy tworzą także lepką pajęczynę, w którą wpadają zwabione światłem owady. Powoduje to, że rzeczywiście wyglądają jak grzyby porastające sklepienia Elder Scrollowych jaskiń. Kto by przypuszczał, że robaki mogą tak zachwycić.
Pomyliliście kiedyś niebo z gwiazdami odbitymi nocą na powierzchni stawu? Na Salar de Uyuni przy sprzyjających warunkach pogodowych to niezwykle łatwe. Ta solna pustynia położona w Boliwii jest pozostałością solnego jeziora. Największe wrażenie robi zimą, kiedy to niemalże w idealnej symetrii odbija niebo w pokrywającej ją cienkiej warstewce wody. To idealnie płaski teren położony na wysokości 4000 metrów nad poziomem morza, na którym pobija się wszelkie rekordy prędkości. Łatwo stracić tu orientację. GPS ponoć nie działa, więc poleca się używać kompasu. Co ciekawe, Salar de Uyuni to nie tylko wielkie solnisko, ale również miejsce występowania gigantycznych kaktusów oraz pozostałości rafy koralowej. To jedyne tego typu miejsce na świecie, które z całą pewnością potrafi wyglądać niczym niebo na ziemi. Kojarzycie anielską muzykę towarzyszącą wodospadowi przy Silden w trzeciej części Gothica? Właśnie ta nuta grała mi w głowie, gdy ujrzałem najbardziej wyczekiwany przeze mnie wodospad Islandii. Choć ta niezwykła wyspa poszczycić może się wieloma pięknymi wodospadami, to właśnie ten chciałem zobaczyć najbardziej. Można do niego podejść naprawdę blisko. Przemoczy was to jednak do suchej nitki, sprawdziłem na własnej skórze.
Really?
Ogrom i potęga przelewającej się tam wody sprawia, że czujemy się naprawdę malutcy. W ogóle Islandia przedstawia moc natury w pełnej krasie, pokazując nam, ludziom, że jesteśmy jedynie jej niewielką częścią. Pamiętacie las koło Flotsam i jego gigantyczne drzewa, między którymi pełzały te cholerne endriagi? Podobne miejsce znajdziemy w Stanach Zjednoczonych, w stanie Oregon. Park Narodowy Redwood nosi swą nazwę od anglojęzycznej nazwy drzewa sekwoja wiecznie zielona. Są to najwyższe obecnie występujące drzewa na świecie, potrafiące dożyć do 2000 lat. Na terenie parku znajduje się również najwyższe drzewo świata. Osiągnęło 115 metrów i 61 centymetrów wysokości, co czyni go wyższym od krzywej wieży w Pizie czy Statuy Wolności. Park szczyci się minimalistyczną infrastrukturą, dzięki czemu zapuszczając się w gąszcz paproci i drzew gigantów, mamy wrażenie wchodzenia do mistycznego lasu trolli lub elfów.
Iorweth! Zwykły skurwysyn.
Albo na terytorium Ewoków, bo to właśnie w tym parku rozgrywały się sceny z Endor w Powrocie Jedi. Tak, nasz świat posiada wiele pięknych, wręcz nierealnych miejsc, spokojnie mogących być miejscem lub inspiracją dla niejednego RPGa. Jeśli znacie jakieś magiczne miejsca, dajcie znać w komentarzach. Gorąco zachęcam Was do podróżowania i odkrywania świata. Naprawdę ma wiele do zaoferowania. Życzę wszystkim miłego dnia i dużo zdrowia. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!